Warto przywołać prawdę o każdej formie zgromadzenia eklezjalnego, także synodalnego, iż każde takie zgromadzenie powinno być merytorycznie oparte na dotychczasowym nauczaniu magisterium Kościoła Chrystusowego. I jak doskonale wiemy, Urząd Nauczycielski Kościoła w sposób systematyczny na przestrzeni 2000 lat podejmował problematykę małżeńsko-rodzinną i oczywiście z całego tego nauczania wykrystalizowały się pewne takie główne linie dotyczące genezy małżeństwa, natury, względnie istoty małżeństwa, dóbr małżeńskich, celowości małżeńskiej i oczywiście celowości w tym sensie transcendentnym także pojętej. Więc spróbujmy, drodzy Państwo, tak w tych kilku punktach spojrzeć na aktualną problematykę właśnie małżeńsko-rodzinną. Po pierwsze, jeżeli chodzi o genezę bytu małżeńskiego, to stanowi ją Bóg objawiony, istniejący w trzech osobach: Ojca, Syna i Ducha Świętego. On jako Stwórca Wszechświata jest także Stwórcą małżeństwa. I to jest dla nas najpierw szalenie ważne, bo to, co stanowi przyczynę małżeństwa, właśnie, czyli sam Pan Bóg, wiecznie istniejący, On właśnie jest tym, który powołuje do istnienia związek jednego mężczyzny z jedną kobietą, nazwany słusznie związkiem sakramentalnym, z tego względu, że Pan Bóg, stwarzając mężczyznę i kobietę i powołując ich do zawarcia wspólnoty małżeńskiej, On właśnie w postaci sakramentalnej pragnie dzielić życie i wszystkie jego troski z małżonkami, jeżeli ten związek jest związkiem sakramentalnym.
I właśnie ta prawda o boskiej genezie małżeństwa, ona właśnie wskazuje na naturę małżeństwa. Ale jeżeli jeszcze chwileczkę zastanowimy się nad problematyką genezy małżeństwa, choćby w kontekście różnych nurtów ideowych czy ideologicznych, które poruszają także problematykę małżeńską dzisiaj. I tak można powiedzieć, że w zasadzie, usiłując sklasyfikować całe dzieje ludzkości, to mamy z takimi dwoma zasadniczymi nurtami myślowymi do czynienia. Z jednej strony to jest właśnie ten nurt, który nadmieniliśmy sobie, oparty na objawieniu Pana Boga w Jezusie Chrystusie jako odwiecznym Synu Bożym i objawieniu także Starego Przymierza Boga z człowiekiem. I on jest kontynuowany właśnie szczególnie przez Kościół Święty Rzymskokatolicki, oparty na Świętym Piotrze, na nauce apostołów i na urzędzie nauczycielskim Kościoła w jego dotychczasowym nauczaniu. I to wszystko właśnie na gruncie depozytu wiary, czyli każde zgromadzenie eklezjalne zobowiązane jest w sumieniu każdego z jego uczestników, by właśnie artykułować problematykę, w tym przypadku małżeńsko-rodzinną, właśnie na fundamencie wiary świętej katolickiej i apostolskiej. To jest właśnie ten jeden nurt, z którym my, katolicy, się utożsamiamy i pragniemy reprezentować. I wierzę w to mocno, że także wszyscy ojcowie synodu w tej kwestii genezy małżeństwa reprezentują takie same stanowisko, że Bóg jest tą absolutną praracją wspólnoty małżeńsko-rodzinnej. Natomiast mamy z drugiej strony z całym szeregiem nurtów, które albo częściowo, albo całkowicie relatywizują to boskie pochodzenie małżeństwa i rodziny. I właśnie wtedy, na przykład jeżeli uwzględnimy nurty choćby ideologii socjalistyczno-komunistycznych, to one wszystkie razem twierdzą, że żaden Bóg, lecz tylko albo materia, albo społeczeństwo komunistyczne, albo jakaś niewidzialna siła, to one są tymi praracjami dla zrozumienia tego, czym jest małżeństwo i że po prostu wtedy, choćby jeżeli uwzględnimy współczesną ideologię gender, wyrastającą z ideologii neomarksistowskiej, szkoły frankfurckiej głównie, to wtedy zrozumiemy, że jeżeli płciowość chce się wyprowadzić ze struktury społeczno-kulturowej, czyli wtedy można twierdzić, i tak zresztą ci przedstawiciele ideologii gender twierdzą, że małżeństwo nie ma żadnej racji transcendentnej, tylko jego racjami są po prostu racje społeczno-kulturowe, bądź ekonomiczne, bądź jeszcze jakiegoś innego typu, a więc krótko mówiąc, te racje są tutaj wewnątrz kosmosu do poszukiwania i do znalezienia. I tego stanowiska nie możemy podzielić. I w związku z tym tutaj to, czego z całą pewnością cały świat katolicki oczekuje od obrad synodalnych, że ta prawda o boskim ustanowieniu związku sakramentalnego małżeńskiego będzie zachowana. Co do właśnie natury małżeństwa, to pierwszym takim wymiarem jego istnienia jest uczestnictwo małżonków sakramentalnych w creatio continua, czyli małżonkowie powołani przez Boga są powołani przede wszystkim po to, żeby współuczestniczyć w realizacji planu stworzenia ludzkości. I ten plan zapoczątkowany pierwotnie przez samego Boga, on jest kontynuowany przy współpracy sakramentalnych małżonków w kwestii przekazywania życia następnym pokoleniom, aż do dnia ostatecznego, w którym Pan Bóg Stwórca w Trójcy Świętej Jedyny zakończy dzieje stworzenia i wtedy będzie to kres historii, kres czasu i przestrzeni tego kosmosu i po prostu nastąpi to definitywnie rozstrzygnięcie całych dziejów świata i także całej ludzkości.
I właśnie tutaj ta kwestia jest szalenie ważną, żeby rzeczywiście synod księży biskupów w Rzymie na nowo uświadomił całemu światu, że rzeczywiście tym, który stwarza i powołuje nowe istoty ludzkie, nowe generacje narodów, ludów, to jest właśnie sam Pan Bóg, ale przy współpracy sakramentalnych małżonków. I z tego wynika ich wielka godność, ale ponieważ powołanie człowieka jest bardzo wielką kwestią, stąd też ten nowy człowiek, czyli dziecko swoich rodziców, ono potrzebuje właśnie stabilności małżeństwa jego rodziców, zarówno ze względu na samych małżonków, czyli samych rodziców dziecka, jak też i samego dziecka. Bo dziecko potrzebuje matki i ojca, żeby móc się i w sensie duchowym, i intelektualnym, i wolitywnym, i moralnym, i także cielesnym, i osobowościowym właściwie rozwijać. Dlatego też właśnie tutaj ta właściwość małżeństwa, którą określamy jednością, jest szalenie ważną. A przede wszystkim ważną z tego tytułu, że małżonkowie odzwierciedlają w swojej bytowości małżeńskiej jedność w Bogu Stwórcy, ponieważ Pan Bóg jest jeden, a jeden jest poprzez jedną naturę boską, czy istotę boską, boskość. I ta boskość istnieje w trzech różnych osobach: Boga Ojca, Syna Bożego i Ducha Świętego. I ona odbija się jako pewien obraz w jedności małżeńskiej. I stąd też takim wielkim atrybutem wspólnoty małżeńskiej jest właśnie jedność małżeńska, a także i nierozerwalność. A dlaczego nierozerwalność małżeńska jest wciąż aktualna? I dlaczego Kościół w określaniu natury małżeńskiej, właściwości bytu małżeńskiego nie może zrezygnować pod żadnymi względami z nierozerwalności węzła małżeńskiego? Główny powód tkwi w samej boskości, w samym Bogu Stwórcy. Bo to właśnie Pan Bóg tworzy wiekuistą, nierozerwalną wspólnotę osób boskich. I właśnie Pan Bóg jako wieczna miłość, istniejąca w trzech osobach boskich, ona jest miłością przez to, że jest wieczna, to jest właśnie nierozerwalna. I małżeństwo wraz z rodziną właśnie tworzą, powinny tworzyć taką nierozerwalną więź małżeńsko-rodzinną. Nierozerwalną dlatego, że Bóg, Stwórca, przygotowuje nas poprzez życie, które zapoczątkowane jest w rodzinie, tutaj w rodzinie ziemskiej, ale celem, do którego Bóg prowadzi wszystkich, każdego człowieka, każdą kobietę i każdego mężczyznę, to jest właśnie nierozerwalna wspólnota w wieczności Królestwa Niebieskiego pomiędzy wiecznymi osobami boskimi i stworzonymi osobami aniołów, ludzi i oczywiście w pewnym sensie wspólnotą ze światem zwierzęcym, roślinnym, z kwiatami, ziołami, tymi już niebiańskimi. Więc, drodzy Państwo, tutaj zauważamy, że jeżeli analizujemy bytowość natury małżeńskiej, to ona bez właściwego zrozumienia tego, kim jest Bóg jako stworzyciel małżeństwa, nie jesteśmy w stanie zrozumieć. Stąd też nauka o Bogu warunkuje naukę o małżeństwie. I dlatego też właściwe pojęcie Boga, ono warunkuje właściwe pojęcie małżeństwa i rodziny. I stąd też tutaj zauważamy, że każda próba relatywizacji choćby jedności czy nierozerwalności małżeńskiej prowadzi do relatywizacji pojęcia Boga. I tutaj możemy powiedzieć, że pewne propozycje, które już pojawiły się na synodzie, które dążą do relatywizacji właśnie kwestii natury małżeństwa i rodziny, one są uwarunkowane błędnymi koncepcjami Boga jako absolutu. I tak na przykład niektórzy teologowie, jak choćby ksiądz kardynał Walter Kasper, z całą świadomością sięgają po filozofię idealizmu niemieckiego Schellinga i Hegla, a to oznacza, że Bóg Schellinga i Bóg Hegla w nieco odmienny sposób, ale zasadniczo podobny, relatywizują pojęcie Boga, które wykłada czy naucza Kościół rzymskokatolicki od początku swojego istnienia, że jest to istota absolutnie doskonała, że Pan Bóg jest świętym stwórcą nieba i ziemi i każdego człowieka. Natomiast u Schellinga i Hegla Bóg idealistyczny nie jest bytowością doskonałą. Co więcej, Bóg Schellinga i Hegla potrzebuje świata, żeby stać się doskonałym Bogiem. Bóg Schellinga i Hegla jest dobry i zły. A więc zauważamy, że tutaj od razu, jeżeli oparlibyśmy koncepcję małżeńsko-rodzinną na takim zrelatywizowanym pojęciu Boga, jakie oferują Schelling i Hegel, to wtedy musielibyśmy zrelatywizować jedność małżeńską i nierozerwalność małżeńską. Bo skoro Bóg jest procesem według Hegla i Schellinga, to należałoby pojąć także właśnie byt małżeński jak procesualnie. I wystąpiło w tym dokumencie takim przeznaczonym do dyskusji na tej sesji nadzwyczajnej synodu biskupów w Rzymie, który miał miejsce w ubiegłym roku, takie pojęcie tak zwanej stopniowalności. I usiłowano twierdzić, że związek rozwiedzionych, ale ponownie stanowiących relację jednego mężczyzny i jednej kobiety, jest tylko stopniem istnienia małżeńskiego różny od małżeństwa sakramentalnego, a w związku z tym, jeżeli stopniem, to wtedy istnieje także możliwość, by te osoby, które są w relacji innej niż małżeńska, mogły także przystępować do sakramentów świętych. I tutaj trzeba powiedzieć, że błędnym jest traktowanie Boga jako procesu, a zatem błędem byłoby, gdyby Kościół na tym etapie dziejów uznał, że bytowość małżeńska jest bytowością w sumie procesualną, to wtedy rzeczywiście między bytowością małżeństwa sakramentalnego a bytowością związku rozwiedzionych i żyjących w innej relacji z trzecimi osobami, to wtedy te związki by się różniły tylko stopniowalnością po prostu bycia małżeństwem. Że wtedy związek sakramentalny małżeński, powiedzmy, w 100% byłby związkiem małżeńskim, a natomiast związek rozwiedzionych i żyjących z trzecimi osobami w innej relacji byłby tam w iluś procentach związkiem małżeńskim. Tutaj niestety trzeba powiedzieć, że bazując na nauce katolickiej o Bogu i o naturze małżeństwa, że nie ma takiej możliwości, bo jeżeli mówimy o procesie, to zawsze jest to proces jakiegoś bytu. Że jeżeli mówimy na przykład, że człowiek się rozwija, to zawsze mówimy o tym, że człowiek po prostu wzrasta, czy dojrzewa, czy staje się dorosłym człowiekiem, ale to jest zawsze ten człowiek. Czyli nawet jeżeli my w pewnym sensie dopuszczamy istnienie procesu, bo to, że istnieją pewne zmiany, że człowiek jest najpierw niemowlęciem, a później dzieckiem, młodą dziewczynką, młodym chłopcem, później dojrzałym mężczyzną, dojrzałą kobietą, zawierającymi wraz ze sobą związek małżeński sakramentalny, to to jest oczywiście pewien rozwój, ale zawsze tożsamość danej osoby jest zachowana, bo ta sama osoba jest niemowlęciem, później dzieckiem, później młodym człowiekiem i później dojrzałym czy sędziwym. W związku z tym nie ma procesu, jeżeli chodzi o zmianę samej osoby jako osoby.
I tutaj właśnie w kwestii samego małżeństwa to albo mamy do czynienia rzeczywiście z małżeństwem jako stanem bytowym, albo mamy ze związkiem, który nie jest małżeństwem, tylko jest jakimś przyporządkowaniem mężczyzny i kobiety i oczywiście żyjących tak według tych praw, które normalnie są zarezerwowane tylko dla wspólnoty małżeńskiej, a więc prowadzących wspólnotę zjednoczenia cielesnego, czy wspólnotę stołu, czy wspólnotę szeroko pojętego życia. Ale nie jako małżonkowie, bo do zaistnienia bytowości małżeńskiej konieczny jest sakrament małżeństwa, czyli realna obecność Boga w tej umowie małżeńskiej zawieranej pomiędzy jednym mężczyzną i jedną kobietą. I jeżeli chodzi, drodzy Państwo, o tę celowość małżeńską, to oczywiście tą celowością jest także powołanie dzieci do istnienia, wychowanie, wykształcenie dzieci, uformowanie ich postaw moralnych, intelektualnych, osobowościowych, wykształcenie dziecka do takiej podmiotowości suwerennej, odpowiedzialnej, moralnie, sumiennie właśnie kształtującej swoje życie. Ale przez to, że małżonkowie stanowią sakramentalną wspólnotę, to najwyższym celem bytowości małżeńsko-rodzinnej jest doprowadzenie siebie jako małżonków i dzieci, i całej wspólnoty rodzinnej do świętości w wiecznie świętym Bogu i Panu. I tutaj można powiedzieć, że właśnie ta sakramentalna więź, on z Bogiem jest możliwa tylko wtedy, kiedy osoby małżonków żyją w stanie łaski uświęcającej. A tą bramą dla ich życia jako małżonków w stanie łaski uświęcającej jest naturalnie najpierw sakrament małżeństwa. I później w ramach sakramentu małżeństwa małżonkowie muszą się starać, żeby nie utracić łaski uświęcającej i móc przyjmować sakramenty święte, takie jak sakrament pokuty czy sakrament Eucharystii Przenajświętszej. I tutaj z tej racji, że Związek rozwiedzionych osób, a tworzący nową relację pomiędzy mężczyzną i kobietą, jest związkiem permanentnego grzechu śmiertelnego. Dlatego takie osoby, które są rozwiedzione, a zawarły nowy związek, nie mogą przystępować do sakramentów spowiedzi czy Eucharystii. Musieliby dokonać rozwiązania tej relacji z trzecią osobą i dopiero wtedy, będąc, nawet jeżeli żyłyby w separacji, ale separacja nie oznacza kasacji ważnie i godziwie zawartego związku małżeńskiego, lecz utrzymuje związek małżeński w jego istnieniu, a tylko ze względu na pewne racje małżonkowie po prostu decydują się na życie oddzielne, odseparowane, jak samo pojęcie na to wskazuje. Dlatego też, drodzy Państwo, ja wierzę mocno, że Duch Święty prowadzi Kościół Święty także na synodzie poświęconym problematyce małżeńsko-rodzinnej. Wierzę w to mocno, że wszyscy ojcowie synodu opowiedzą się nie tylko za kontynuacją dotychczasowego nauczania magisterium Kościoła Chrystusowego w kwestii genezy, natury, istoty, dóbr małżeńskich oraz tych najwyższych celów, łącznie z tym uświęceniem życia małżonków, rodziców i dzieci właśnie w Bogu, a także, że ojcowie synodu z całą troską podejdą do tych małżeństw i rodzin, które znajdują się w kryzysie i po prostu będą poszukiwać takich dróg, żeby dopomóc im w uzdrowieniu ich sakramentalnego życia małżeńskiego, w uzdrowieniu ich relacji małżeńskich i rodzinnych i po prostu zwrócą się z apelem do całego Kościoła Świętego na ziemi, a także i w niebie o pomoc, o łaskę do Boga, żeby wszystkie małżeństwa zranione, które się rozpadły, żeby mogły na nowo się zejść i na nowo tworzyć taką wspólnotę, która jest godna Pana Boga jako Stwórcy małżeństwa i Stwórcy człowieka, a także wspólnotę godną swojego przyszłego niebiańskiego życia. Bardzo serdecznie wszystkim Państwu dziękuję za uwagę i życzę w dalszym ciągu błogosławionych obrad i niech Duch Święty inspiruje wszystkich Państwa, a także myślę, że to jest nasza wspólna wola konferencyjna, żeby Duch Przenajświętszy Boga Ojca i Syna Bożego, Jezusa Chrystusa, przeniknął wszystkie umysły i serca i zatroskanie wszystkich ojców synodu w Rzymie podczas tej sesji plenarnej, zwyczajnej, która odbędzie się w najbliższych miesiącach, a więc w październiku bieżącego roku. Szczęść Boże wszystkim Państwu i bardzo serdecznie dziękuję za poświęconą uwagę.